Rampa to skład materiałów budowlanych, to centrum handlowe, to skład materiałów sypkich, kruszyw, to market, dom i ogród, mieszczące się na terenie prawie czterdziestu tysięcy metrów kwadratowych. To również firma transportowa, spedycyjna, gdzie obsługujemy kraj i zagranicę. Z małego kontenera tworzyliśmy właśnie całe centrum handlowe. Jak zaczęłam na studiach, wtedy mieliśmy tylko do handlu pustaki, cement, parę klei i nic więcej. Później w dwa tysiące siódmym przyszedł kryzys, w ogóle zmiana stawek V A T, zaczęła już powstawać w Polsce konkurencja, koncerny zagraniczne. Bałam się, że to nas tak naprawdę pochłonie. Dochodziłam do wniosku, że chyba to sprzedam i, i pójdę też gdzieś do pracy. Zaczęłam podpatrywać, co robią mocniejsi, jak oni się rozwijają, czyli wiedziałam, że muszę mieć jeszcze więcej zatrudnionych osób, muszę mieć też przedstawicieli handlowych. Coraz to częściej szukaliśmy dojścia do dużych inwestycji, do bardzo dużych deweloperów, wejść na osiedla. Tu były potrzebne rekomendacje, czy to architektów, czy innych firm. W dwa tysiące trzynastym roku zostałam zaproszona przez mojego znajomego architekta na spotkanie do B N I. Faktycznie przyjechałam, było tam dwudziestu paru przedsiębiorców, poznałam ich biznesy i pierwszy rok to był taki, taki zapoznawczy, że oni poznali, że ja faktycznie jestem rzetelnym przedsiębiorcą. Pojechałam na spotkanie do firmy, która nigdy nie chciała się ze mną spotkać. Zawsze traktowali mnie, że jestem tylko hurtownią. Nagle dowiedzieli się, że też mam w swojej ofercie aluminium. Powiedzieli, że mają przetarg. Po tygodniu okazało się, że moja oferta jest tak dobra, że nie mogli w to uwierzyć. I podpisali ze mną kontrakt na prawie trzy miliony złotych. W tym roku otrzymaliśmy już rekomendacji na prawie osiem milionów złotych. W tej chwili to jest przeszło pięćdziesiąt milionów naszego przychodu i co roku planujemy wzrosty. Moim celem jest zbudować też fabrykę w przyszłości produkcyjną. Przekroczenie, przynajmniej potrojenie obrotów to jest cel na kolejne cztery do pięciu lat.